Witam serdecznie, ponownie Adam Onyszczuk, jesteśmy na hali w Pilźnie na wojewódzkim turnieju Młodzieżowych Mistrzostw Podkarpacia w futsalu do lat 12. Ze mną chłopcy z Młodzieżowego Uczniowskiego Ludowego Klubu Sportowego Pustynia. Zajęliście wysokie czwarte miejsce. Najpierw się przedstawcie.
Jestem Dawid.
Witek.
Jakub.
Chłopcy, powiedzcie, jak wam dzisiaj się grało?
Dobrze, fajna organizacja turnieju, ale no mogło być lepiej.
No wiadomo, turniej finałowy, znaczy inaczej, finał był bardzo blisko. Graliście jak równi z równym, z drużyną, przypomnijcie, z Jarosławem właśnie.
Jarosławem. Czasu nie wystarczyło.
A jak tobie się grało?
Dobrze, no błędy zadecydowały o tym, że nie przeszliśmy dalej.
No taka jest piłka, że czasem właśnie te detale decydują, zwłaszcza w futsalu zabrakło czasu. A tobie jak się grało?
Mogło być lepiej, wszystkie mecze były do wygrania, ale to też uczymy się na błędach.
Super. Czy jesteście zadowoleni z takiego pucharu?
Tak, tak.
Spodziewaliście się takiego wyniku?
Mogło być lepiej, wiadomo.
Czyli mierzyliście w pierwszą trójkę?
Tak jest.
Powiem wam szczerze, chłopcy, że dla mnie jesteście takim trochę czarnym koniem tego turnieju, bo dość niespodziewanie awansowaliście do turnieju finałowego. Bodajże chyba Stal Mielec wyeliminowaliście, tak? Dobrze pamiętam?
Tak, tak.
No, to jest duża uznana marka. Powiedzcie mi, jak długo trenujecie? Długo się przygotowaliście do tego turnieju finałowego?
Znaczy, my głównie trenujemy teraz pod 8+1 na duże boiska, ale ostatnie 2 tygodnie przeznaczyliśmy na ten turniej na futsal.
Mhm. I jak się gra ten futsal? Podoba ci się?
Tak, ale na polu jest dużo lepiej, więcej przestrzeni.
A dlaczego?
Więcej przestrzeni, świeże powietrze. <laughs>
Okej. A tobie jak się grało?
Dobrze.
Gdzie lepiej ci się gra? Na hali czy na trawie?
Na trawie.
A dlaczego?
Więcej przestrzeni, jest więcej miejsca, żeby się rozpędzić. I
No ale chłopcy, pamiętajcie, że najlepsi zawodnicy, jak gra się, to tam mało jest przestrzeni właśnie dzięki temu, że gracie na hali, te umiejętności nabywacie, więc pamiętajcie o tym. A tobie gdzie się grało lepiej?
Lepiej mi się gra na trawie, bo na hali jest szybsza piłka.
Mhm. A gdzie więcej goli pada, jak myślisz?
Na trawie.
No, różnie z tym bywa, ale faktycznie też i na hali dużo bramek. I na koniec, chłopcy, kogo chcielibyście pozdrowić?
Pozdrawiam mamę, tatę, rodzinę, ciocię, babcię, wszystkich członków mojej rodziny.
Super, a ty?
pozdrawiam całą moją rodzinę.
I ty?
Ja pozdrawiam mamę, tatę, brata, no i jeszcze babcię.
Pozdrawiamy wszystkich bardzo gorąco, dziękuję za dzisiejszy wywiad. Chłopcy, życzymy wam powodzenia w kolejnych turniejach, na pewno wiele wam jeszcze przed wami, ale dzisiaj fajno, pokazaliście piłkę i możecie być z siebie dumni. Bardzo dziękuję, a was zapraszam do subskrypcji naszego kanału na kanale YouTube Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Adam Onyszczuk.